Queen of the Black złapana przez policję. Kolejne problemy Queen of the Black. Na wstępie jeszcze tylko zaproszę Cię do zasubskrybowania kanału, aby nie pominąć żadnego filmu, a teraz zaczynamy materiał. Queen of the Black to jedna z najbardziej znanych i rozpoznawalnych postaci w polskim internecie. Głównie przez swoje dramy i sytuacje, które ją otaczają oraz które w sporej mierze sama kreuje.
Tak stwierdziłam, że wiecie co, ja nie chcę was oszukiwać tam, kurde, i tak dalej. Ja jestem jaka jestem po prostu, lubię sobie czasem popalić trawę, no i nie będę was tym oszukiwać. Alkohol mam mega ograniczony, chodzę na terapię uzależnień, leczę się i wszystko robię, żeby po prostu było dobrze. I czemu jak Mata jara, to nie ma problemu, jak Leo się, a jak jaram, to jest problem.
Tylko w ciągu ostatnich kilku miesięcy Queen of the Black stała się synonimem żenady i upadku człowieka, lekko mówiąc. Jako pierwsza przychodzi na myśl drama ze zbiórką na swojego psa, następnie Sylwester Wardęga, który wyciągnął do niej pomocną dłoń, którą Julka odrzuciła swoim zachowaniem, później sytuacja z samookaleczeniem oraz to, jak była pijana na konferencji Prime MMA, sprzedawanie fotek na OnlyFans, no można by tego dużo wymieniać. Całkiem niedawno było głośno o tym, że owa królowa dram została złapana przez policję, posiadając blisko 40 gram marihuany. Jeśli ktoś myślał, że po tej sytuacji coś się zmieni, to ponownie był w dużym błędzie, bo nie minęło dużo czasu, jak dziewczyna została ponownie zgarnięta na dołek.
Drugi raz w ciągu 2 tygodni czy 3 za to, za skręta.
Queen of the Black podała na Instastory informację o tym, że została znowu zabrana przez policję na dołek za palenie marihuany w samochodzie.
Julcia znowu wylądowała na dołku. Ale no co, wylądowałam znowu na dołku o jakiejś 3:00, coś takiego. Bo sobie poszłam na przejażdżkę z chłopem, samochodem mojej babci. No i jaraliśmy sobie tam dżuńćki. No i on się wystraszył, jak jechała policja jakby. I zwolnił trochę i nas zatrzymali, bo myśleli, że on jedzie jako pijany. Więc wylądowaliśmy na dołku i znaleźli u nas 14 brokuł.
Dziewczyna, jak widać, nie przejmuje się tym zbytnio i można odnieść wrażenie, że takie sytuacje są jej na rękę, bo znowu jest o niej głośno i ma wyświetlenia.
Co, żyjemy dalej, nie ma co się uwodzić tutaj pod tą policją, nagrywać TikTok i tak dalej. I żeby nie było, to nie jest dla mnie żaden flex, że złapali mnie z ziołem. Flexem by było, gdyby mnie złapali, nie złapali. W sensie przetrzepali i nie złapali. To by był flex. No, dobra.
Dobra, już idę, spadam, bo cały czas pod tą policją stoję.
Chodź, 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 chodź. Chodź.
Dodatkowo zapowiada, że nagra filmik, gdzie opisze tą całą sytuację.
Ja nawet, wiecie co, nagram o tym odcinek. <laughs> Już był, ale nieważne, bo teraz to, co się działo, to w ogóle było jeszcze bardziej crazy. Złapali nas w samochodzie, bo wyczuli woń marihuany. I w ogóle to jest taka śmieszna, serio historia, że mój chłopak się zestresował, jak jechała policja i tak dziwnie jechał. I dlatego nas zatrzymali, bo myśleli, że po pijacku jeździ. I poczuli marychę, no i wiecie,
Wiele osób zapewne myślało, że po tym jak Amadeusz Ferrari wziął ją pod swoje skrzydła, to Queen of the Black zmieni się. Jednak jak można zauważyć, że jeśli coś się zmieni u niej, to tylko niestety na gorsze.
Bo ja nie chcę robić już za bardzo dram, tylko chcę po prostu pokazywać siebie, jaka jestem. Nie wiem, czy się powinnam chwalić, ale pisałam z Matą i on mi postara się ogarnąć receptę, także już bez przypału. I jak już będę miała receptę, nikt mi nie powie, że nie mogę tego jarać, bo będę miała receptę.
A wy, co myślicie o całej sytuacji związanej z Queen of the Black? Internet przesadza, czy naprawdę dziewczyna powinna się porządnie ogarnąć? Standardowo dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tej sytuacji, a jak materiał się spodobał, to nie zapomnij zostawić łapki w górę i subskrypcji na kanale. A ja tymczasem się żegnam, siemaneczko i do zobaczenia, a raczej do usłyszenia. Cześć!
Tyle rzeczy można byłoby zrobić, żeby tego uniknąć. Dlatego jestem teraz ultra ostrożna.